On będzie kłamał, oczerniał, prowokował, a ty milczysz. Nie dlatego, że nie masz racji, tylko dlatego, że wybrałaś spokój. Z narcyzem nie wygrasz, bo gra nie ma reguł. On nie chce prawdy, on chce kontroli, a ty już nie grasz. Zero kontaktu to nie taktyka, to jedyny skuteczny sposób na odzyskanie siebie. Nie karm go wyjaśnieniami, on nie słucha, on zbiera amunicję. Nie musisz się mścić, nie musisz nic udowadniać. Po prostu odejdź z ciszą, która mówi więcej niż tysiąc słów. Złość wiąże cię z nim. Odpuść. Dla siebie, nie dla niego. Nie każda prowokacja zasługuje na twoją reakcję. Nie każda lekcja musi być twoja. Bądź jak woda. Nie walcz z głazem, po prostu go omijasz i idziesz dalej. Możesz mieć rację albo spokój. Wybierz spokój. Karma nie potrzebuje twojej pomocy. Prawda nie potrzebuje obrońcy. Bóg widzi, dusza wie, a ty idź dalej z miłością. Obserwuj, jeśli czujesz, że czas już wrócić do prawdy, do ciała, do siebie.